Witam! Chciałem zaprezentować Państwu kolejne narzędzia marki Rennsteig. Tym razem skupimy się na narzędziach do cięcia rur karbowanych, rur kompozytowych. Rennsteig przygotował całą serię narzędzi do cięcia rur. Specjalne uchwyty pozycjonują nam przewody i rury. Cięcie jest bezodpadowe i nie pozostawia nam ostrych krawędzi. Pomaga nam to w montażu w szybkozłączce bez konieczności oczyszczania i szlifowania krawędzi. Drugim typem narzędzi są narzędzia do cięcia rur karbowanych. Możemy ciąć na karbie lub pomiędzy karbem. Pierwsze narzędzie tnie pomiędzy karbem, jednakże nie jest to akceptowalne przez wiele firm, ze względu na to, że ostra krawędź może przeciąć nam przewód. Dlatego Rennsteig proponuje narzędzie, które ma dwie krawędzie, pozwalając nam na cięcie rury na karbie. Dzięki czemu nie mamy ostrych krawędzi wewnątrz rury. Jeżeli potrzebujemy, a nie mamy dodatkowo innego narzędzia, bez problemu możemy też przyciąć przewód. Standardowe narzędzia pozwalają nam na cięcie rur o średnicach do dwudziestu pięciu milimetrów średnicy zewnętrznej. Kolejnym typem narzędzia jest narzędzie z systemem zapadkowym do cięcia twardych rur i do cięcia rur kompozytowych. Całą robotę za nas wykonuje zapadka. Jeżeli Państwo są zainteresowani tego typu narzędziami, zapraszamy do kontaktu.